Witam. Jest weekend, jestem na rybach. No niestety większość miejscówek jest pozajmowana, więc trzeba było się ratować co było. No niestety. Już tutaj żeśmy łowili. No efektów żadnych tam specjalnych nie było, ale jakieś tam ryby wchodziły w zanętę, także biedy nie ma. Na razie kolega Adam pojechał do sklepu. Zostawił tam cały Majdan. Niedaleko, 50 metrów. No niestety tak blisko jednego drugiego stanowiska nie ma. Więc cóż. A tak ogólnie to jesteśmy na elektrowni. Także woda już jest w normie wyklarowana. Nie ma syfu. Także coś się dzieje. No dopiero się wypakowuje, także dopiero jeszcze nawet wędek nie rozłożyłem. Za chwilę będę próbował na gumkę porzucać. No i zobaczymy, co to z tego będzie. No cóż, chyba pierwszy taki ładny weekend w tym roku we Francji. Także trzeba być zadowolonym, że będzie ciepełko, około 30 stopni, pełne słońce, wreszcie bez deszczu, a nie to wiecznie trzeba było w samochodzie gdzieś siedzieć, bolało. No, trawka już się zieleni pięknie, także no jakby nie było, już zaraz czerwiec mamy, no. Dzisiaj jest chyba 29. Albo, no tak, 29. No i cóż, zaczynamy przygodę. Jak coś się tylko wydarzy, to będziemy się odzywać. Trzeci rzut i trafił się taki pistolecik, okoń. Także dobry początek. Dzień dobry z samego rana. Jesteśmy po nocce, po której prawie nic się nie działo. Po jednym leszczyku żeśmy złowili. No, leszczu, tak około 2 kilo. Na tyczkę było trochę drobnicy wczoraj wieczorem. Parę żywców jest. Wieczorem żeśmy stawiali, ale niestety nic. Z rana podnęciłem troszkę. Jakiś tam odjazd śmieszny był na kulki, ale to chyba też leszcz. Tutaj mam dość duży ołów, bo dość daleko rzucam na środek. 150 gram. To jak leszcz wziął, to tylko pik, pik. Nawet nie dał rady podnieść ołowiu. No ale tak one mają, suchoboki.
No i cóż, dzisiaj ma być patelnia, 30 stopni. Także nie wróży to dobrze przez cały dzień. Tak jak tutaj na tej miejscówce, tak rzadko się zdarza, żeby tu coś brało. No ale nic, próbować trzeba. Zawsze jakaś nadzieja jest. A co z tego wyniknie, to się okaże. Na razie jest jeszcze rano, także... Ale już nawet z rana nie ma żadnych efektów. Wczoraj przyjechałem, parę rzutów, to był okonek jeden. Później parę, trochę drobnicy, trochę krąpików, trochę leszczyków małych. O, i właśnie branie jest. Także kończę na razie. O, piękna, piękna ryba się trafiła. Na razie jeszcze nie wiem, czy to sum, czy to karp. Ale piszczało tak, że masakra. Ja już słyszałem wcześniej, Adam, wiesz? Tylko ja nie byłem pewny.
A ja nie.
Ale ryba jest konkretna. Ryba jest konkretna. I to samo południe.
Najważniejsze, że siedzi.
No, najważniejsze jest.
No i sobie fotkę zrobimy i będzie.
Chyba karpis, nie, sum. Sum.
Sum?
Sum.
Sum.
Patrz na ten.
Jeszcze nie widziałem.
Na owocowe kule.
No widzę z daleka.
Sum. Ale zdychę będzie miał.
Sum.
Sum widzę, no ja widziałem to.
Teraz i ja widzę.
No.
No rybuńka ładna.
No. Ale wyciągnął żywy, poszedł trochę.
No.
A ja już później, już jak go już ten, to
Kawałek śledzia jest, jakby nie było więcej jak dycha.
zobaczymy zaraz.
Teraz będzie widać.
No, może być więcej jak dychę. No zaraz zważymy. Ryba piękna się trafiła.
I na co, na co?
Adaś, kulki owocowe.
Kuleczki.
Na kuleczki.
Ale
Chodź kolego. Nie no, dychę więcej nie powinna.
o, dobra dycha, dobra dycha. O, jedzie, jedzie z wąsami. Daj cypa, ja ci pomogę, a ty wujowi
Dobra. Nie dam rady, panowie. No to wszyscy może sobie nie będziemy wchodzić.
No to powodzenia wam życzę. Patrz, siedzi, siedzi z wąsami, siedzi z wąsami. Woda czysta, fajnie widać, nie?
No. A jaka? Czerwona kulki jeszcze tylko. Żółta i czerwona.
A jawa, jawa.
Opa! Jest!
No na pewno dycha będzie. Opa. Trzeba wejść na górę w cień. Nie na słońce. Ale ledwo dobiegłem. Ty nie, a to jest z tych krótkich, wiesz? No, ale on, zobacz, ile ikry ma ze 3 kilo. Zaraz sobie wypnę i zważę.
Ładna ryba.
Ładna, ładna. Ładny sumik. No, on ma trochę ikry, to będzie może i więcej ważył. Czekaj. Wypnę go. Zapięcie klasyczne. Poharatał palce. I to ten mały haczyk. Bo to na karpia było. Nie chce mi się po pensji iść. Ale już wypięty. Już jest wypięty. Dobra. Teraz.
Idziemy zważyć.
Czekaj. Coś tutaj jest nie tak.
4 kilo to dziwne.
Nie no, 6,20 pokazało. 10,50.
10,50.
Prawie 11 kilo. No i strzał dziesiątkę.
No.
No, 11 kilo. Adam! Sumik 1,20 m, prawie 11 kilo, 10 900. No także piękny klocuś. No i cóż, na kulki owocowe w samo południe się trafił. Plein soleil, pełne słońce. No i odjazd piękny. Musiałem biec ze 100 metrów. No i ze 100 metrów żyłki wyciągnął. Ale jest.
Już.
Sum wraca do wody. No, nie ma za dobrych warunków do wypuszczenia go. Ale to nie mamy innego wyjścia. Muszę go tak wypuścić. W dobrej kondycji. Niech rośnie. Po dziadka niech idzie. Po całym dniu łowienia niestety jedno branie, chociaż tyle, że konkretne i ryba wyholowana. No ale poza tym nic się nie dzieje, ale naprawdę jest pełne słońce. Tam tak jak widać Pylą drzewa i płynie pełno tych pyłków. Wszystko się, na szczęście wszystko z tamtej strony płynie. Ale z tej strony też dochodzi. Pełno jest tego na żyłce. Dobrze, że nie mam plecionek pozakładanych, tylko żyłki. Przynajmniej łatwiej to ściągać. A tak poza tym cóż, ani na pikera nic, czyli na drgającą szczytówkę, na metodę. Zero brań. Wcześniej z rana miałem leszcza, ale to tyle. A tak poza tym co? Jeden sum. No i nic, no miejscówka znowu podnęcona przed wieczorem. Już jest koło 20 godziny, także już się dzień zbliża ku końcowi. No i cóż, zobaczymy. Woda opadła z 20 cm, może z 15. Bo musiałem grunt zmniejszyć, jest mniejszy niż wczoraj. No ale tak to jest. Jak jest tak gorąco. Woda jeszcze zwolniła tempo. Drobnica się skacze, się rzuca. Ale to nic nie znaczy. Naprawdę jest gorąco, z ponad 30 stopni, także czekamy do wieczora. No taka norma tutaj jest. Trafił się leszcz. Już chyba z czwarty dzisiaj. Biorą już na wszystko. Nie wiem, no zdaje się, już są leszcze potarle. Ale są potarle. Ale cóż, karp chyba jeszcze raczej nie. Nic. Wyrzucimy go. Niech se płynie. Zawsze tak udaje. No i cóż, trzeba przerzucać zestawy. W nocy był jeden sum. Jeden u mnie, jeden u Adama. Nieduży, mniejszy niż ten pierwszy, 11 kg na pewno. To zaspany wstałem, także nawet nie mierzyłem, nie ważyłem, bo to był pistolet, od razu wyrzuciłem. Nie było co nawet nagrywać, bo to takich pistoletów to szkoda filmu. No. Leszczyk, piękny okoń się trafił wczoraj na białe robaki. Za chwilę go też wypuszczę. No właśnie, to zrobię. Piękny garbus się trafił.
I płoteczka jeszcze jest jedna. Ale wypuścimy to wszystko do wody. Ajajajajajaj. Osiek nastroszył. Garbus. No. Piękny okoń. Piękny garbusik. Z 25 cm, może nawet więcej. Nie będziemy go mierzyć ani ważyć, bo to jest mało istotne. O! I sobie poszedł. Stoi. Ale już odpływa pomalutku. Poszedł. W dobrej, świeżej kondycji. No i cóż, trzeba przerzucać zestawy. Właśnie przed chwilą na froliki miałem leszcza. A sumy biorą na owocowe kulki proteinowe. Nie wiem, gusta im się zmieniły czy co. Zdipowałem dwa pelety. Były zdipowane sumowym dipem. I niestety zero brań, leszcze biorą. A na kulki owocowe biorą sumy. No ale takie to wędkowanie. Tak to już jest. No i co? Przerzucam zestawy. Jeszcze chwila. No nie było tam jakichś takich, nie wiem, karpie w ogóle nie współpracują, jakby jeszcze się nie wytarły, nie mam pojęcia. Być może, że i się nie wytarły jeszcze. Było dosyć zimno, także sum też jest przed tarłem, dlatego atakuje wszystko. Biorą nawet w południe. No ale to jest norma, no to tak jak i w Hiszpanii też nie ma dnia ani godziny. O każdej porze dnia i nocy biorą. Tak jak i tutaj. I karpie tak samo. Jak się wytrze, to już będzie pewnie głupi ganiał. No ale jeszcze trzeba poczekać chwilę.